Pochowaliśmy jednego z największych bohaterów II wojny światowej, wielkiego patriotę, oddanego żołnierza, bohatera, partyzanta, który za swoje bohaterstwo w walce z hitlerowskim najeźdźcą otrzymał order Virtuti Militari. Jest to najwyższe bojowe odznaczenie za działalność bojową w walce z okupantem, ale niestety zapłacił za to wielką cenę. W PRL-u został za to aresztowany, więziony, skazany na karę śmierci. Przebywał długo w celi śmierci po to, by później złagodzić mu wyrok i w wyniku amnestii został zrehabilitowany. Ale z tym garbem trudno mu było żyć.
Nad twoją trumną dzisiaj pochyla się sztandar jednostki wojskowej GROM. Jednostki, która dziedziczy tradycję cichociemnych. Niech ten symboliczny gest będzie pożegnaniem i podziękowaniem za służbę ojczyźnie, za to, że byłeś wśród nas. Spoczywaj w pokoju. Cześć twojej pamięci.
Salwo! Jego towarzystwo było w pewnym sensie czymś zawsze wyjątkowym, dlatego że on bardzo dużo przecierpiał. Jest zupełnie inną rzeczą walczyć z wrogiem, nawet być pokonanym, a zupełnie inną rzeczą otrzymać razy od swoich. I to było zadrą jego przez całe życie. I tej świadomości nie mógł się pozbyć prawie że do końca życia. Te jego przeżycie są takim elementem, który mi mówią, że PRL został zbudowany na zbrodni. Nie mogę się z tego pozbyć, tej świadomości, że PRL został zbudowany na zbrodni.